Patrzcie, co ja zdobyłem! 80%! O, zapomniałem się przywitać. Siemano, widzowie. Z tej strony Filip i mam 80% na Dominator. Nie, na... Jak to się nazywa? Metylical Dominator, no.
No dobra, widzowie, ja też nagrywam.
A kapitan nagrywa, to wszyscy.
No to wszyscy nagrywają.
Przechodzimy teraz na ten poziom.
Pierwszy.
Jak?
A, dobra, piąty.
Czyli... Nie wiem, jak się nazywa.
Piąty poziom. Nie, zapomniałem kliknąć.
Nie, nie.
No, co to jest?
Dobra. Widzowie, nie mogę tam dojść, ale patrzcie teraz.
Nie no, od początku nagrywam.
Czekajcie, muszę to ściszyć, bo mnie nie słychać. No i patrzcie, teraz to przejdę. Pokażę wam, co tam jest.
Dobra, widzowie, na tamtym odcinku wam obiecałem, że teraz muszę przejść pierwszy, bo mi się nie udawało, bo zapomniałem już, jak się przechodzi.
Dobra, siemano widzowie. Kacper mi przejdzie.
No, ja nie mogę.
Widzowie, widzicie?
Widzowie, widzicie? Nie, su!
Nie mogę z tego.
Zapomniałem, kto jest lepszy ode mnie.
Widzowie, zginąłem. 69. Ale dobra. Przejdę ten poziom. Geometrical Dominator w tym odcinku.
No nie chciałem tego przejść. To jest głupie naprawdę.
O. Nie no, dobra, poczekajcie, chwilkę inny poziom.
Ja nie mogę tego przejść.
Dobra. Tu mam 79. Próbuję tu jedną próbę i znowu gram Geometrical Dominator. Może tutaj sobie przećwiczę.
No dobra, widzowie, pokażę wam, jak już będę daleko.
Nie no, czekajcie widzowie. Czemu ja teraz nie mogę? Zawsze na nagrywaniu mi tu gorzej idzie. Nie wiem czemu, ale dobra, patrzcie teraz.
No mi też na nagrywaniu gorzej idzie. Więc dlatego mnie słucha.
No widzowie. I łączymy.
Okej. To jest Nikodema ulubiony poziom.
Dobra widzowie.
Widzowie. A ja chcę jedną próbę tylko zrobić.
Dobra widzowie, muszę to teraz przejść.
Dobra.
No właśnie, właśnie.
Czy ja chcę? To jest mój ulubiony poziom. Geometrical Dominator, widzowie. Dobra, lecimy. Ajajaj. Nie mogę. Dobra.
Dobra, widzowie. Patrzcie, ile mam? 40, 40 tych. No nie mogę rysować zielonego pokazu, widzowie.
Okej. Nie no. Gdzie? No nie mogę. Ja nie chcę tu być kocinę. Nagrywać. Bo nie będzie wam się chciało tego oglądać. To nie tylko piosenka Janka, ja już widziałem. To nie tylko, ale ja już widziałem tą piosenkę. Że... Wchodźcie nieraz na Janka kanał, może będzie ta piosenka.
Siemano, widzowie.
Ale od 50 subskrypcji to zostawiajcie subskrypcję Jankowi.
Nagrywamy geometryczną.
Tak na piosenkę, a ja już widziałem jego piosenkę. Może sobie tylko
Ja też, widzowie.
sobie swoją piosenkę. Dobra, od 100 subskrypcji sobie robimy piosenkę od 100 subskrypcji.
Musicie więcej robić filmów, to wszyscy będą cię lajkować.
W końcu tu doszłem. Tu jest easy, widzowie.
Też idź sobie. A chyba ten poziom dzisiaj przejdę, bo mój rekord to 90.
Ja ty grasz w geometrii? Ja ty grasz w geometrii, Tasza?
No.
Twój ulubiony?
No bo tam były reklamy. No i aż ten, wyklikałam na krzyżyk, no i mi się ten.
Widzowie, nie mogę.
No, a ja mogę.
Nie mogę dojść. To zaczekajcie, aż będę. Dobra, patrzcie.
Narobił ten film.
Tutaj już jestem.
Na pewno jakieś minuty będę nagrywał ten film, a nie godziny.
Może to ja tu przejdę. Mam nadzieję, że ten poziom chociaż dzisiaj przejdę, widzowie.
No ja też mam nadzieję, że ja ten poziom przejdę.
Ty, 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 ty.
No ja bym chciał widzowie pojechać do Wojana. A Wojan ma tak dużo wojanków, to chyba ma za darmo.
Widzowie, widzicie, nie mogę dojść. Tam jest UFO. Dobra. Spróbuję. Teraz dojść do stówy. Albo i chociaż skinę na moim rekordzie. Ale widzowie, chcemy to przejść w tym filmie, a nie poza filmem.
No! Bym rekord pobił!
Ja nie chcę poza filmem tego przejść.
Filip! Skazali mi kusić! Abym pobił rekord! I co? Filipa nie pobiłem!
Nie no.
Już pewnie minęła jedna minuta albo i parę na moim tym odcinku.
U mnie już 8, znaczy 9 minut.
A ja nie widzę, no bo ten, u mnie nie widać. No i ja nie mogę rysować, widzowie, jak coś. Mam rysować coś. Widzicie tą zieloną kropkę, no i... No ale za to mam tą zieloną kropkę. Tam po boku, na górze.
Lecimy.
No tak, to nas zobaczyli widzowie.
No to musicie zostawiać lajki, proszę. Filipie Kacper! A zapomniałem ci powiedzieć, że ty mi masz zostawić lajki. To ci zostawię.
Nikusia wszystkie zdjęcia z kosza usuwam.
Okej, widzowie.
No i to jest
Nikuś, ale ja z tamtych zwykłych nie mogłem wszystkich, bo było za dużo.
Widzowie 77, a mój rekord to 80. Wow.
Filip!
Co?
Znowu bym pobił rekord!
Kapi, patrz jak tam jest, pa.
To prawda, widzowie, że przez Filipa tam kinę. A bym pobił rekord. To prawda, widzowie.
A ciekawe czemu przeze mnie, że ja ci nic nie robię.
Przez to, że ty do mnie gadasz.
Dobra.
A może będziemy równo grać?
Kapi, ty byś tutaj zginął na tym samolocie. No dobra, żartuję. Ale pa.
Kacper, ty byś tutaj na tym samolocie skinął. A tutaj to kółko później to, że to jest łatwizne kółko.
Ok. No dobra, no to pa. Dobra, i pa na to.
A ja zbieram kółko.
Kepa, tu jest fala. Ale ty to wiesz, co nie?
Ja?
Kapi.
Widzowie, no to przechodzimy pierwszy poziom.
Ej, Kapi, tu to widziałeś? To co tu będzie?
Nie, ale muszę przejść pierwszy poziom w końcu.
A chcesz zobaczyć? Może ten zapauzuję.
Nie.
Albo i będę to nagrywał godzinę.
Ja?
Widzowie. No nie wiem, czy będę. Ja nie chcę nagrywać godziny, że ja skończę ten film, no i będę drugi o Geometry Dashu nagrywał.
Nie! Widzowie, nie mogę!
Widzowie, widzicie?
Co?
Nie no. Oni? Kapi, ty daleko doszłeś. Dobra, widzowie, lecimy dalej.
Pa, widzowie.
Nie mogę się doczekać, aż to przejdę. Dobra, czekaj. Dobra. Lecimy dalej. Dobra. Lecimy. Widzowie, jak myślicie, uda mi się to przejść, czy nie?
To ba!